Parę dni temu jeden z moich widzów poinformował mnie, że niejaki Mondar nagrał film o magicznym świecie Ani i wziął rozwiązania zagadek z moich materiałów, nie wspominając o tym. Uznałem, że przecież każdy może nagrać film o magicznym świecie Ani i rozwiązać zagadki, więc nie ma czym się przejmować, ale kiedy już obejrzałem jego film, śmiem twierdzić, że rzeczywiście rozwiązania zagadek pochodzą z moich filmów. Wiem, że jest to dosyć śmiałe stwierdzenie, ale biorąc pod uwagę, ile głupot Mondar naopowiadał w swoim filmie, nie zdziwiłbym się, gdyby po prostu zerowym wysiłkiem wziął wszystkie odpowiedzi z moich materiałów i zamieścił je u siebie. Nawet jeśli sobie wziął te rozwiązania, to i tak jest najmniejszy problem, bo tak jak wspomniałem, Mondar po prostu opowiada głupoty i to na ten temat chciałbym się wypowiedzieć. Zacznijmy od niewinnych przejęzyczeń. Posłuchajcie, co Mondar ma do powiedzenia w czwartej minucie i dwadzieścia pięć sekund swojego filmu.
W tle można było usłyszeć ścieżkę dźwiękową, która to była stworzona przez alfabet Morsa.
Mondar twierdzi, że za ścieżkę dźwiękową w magicznym świecie Ani odpowiada alfabet Morsa. Ja wiem, że to jest trochę czepianie się, że się przejęzyczył, ale to już świadczy o tym, czego można się spodziewać w dalszej części filmu, skoro już na samym początku zdarzają się takie błędy. Słuchajcie dalej. Piąta minuta i pięćdziesiąt sekund.
Wszystko wyglądało mega niepokojąco, jednakże dociekliwi użytkownicy internetu dopatrzyli się w obrazie przeróbki zdjęcia niejakiej Barbary Barylskiej.
To nie jest Barbara Barylska, tylko Barbara Brylska i nie wiem, jakim cudem coś takiego mogło zostać przeoczone. Przecież on musiał zobaczyć to nazwisko, skoro o nim wspomniał. Dlaczego więc mówi Barylska zamiast Brylska? No i jeszcze jedno niedopatrzenie. Dziesiąta minuta i jedenaście sekund.
Ciekawą sprawą jest również fakt, że w odcinku Bezczelność rzeczy martwych
Na kanale Ani nie ma filmu Bezczelność rzeczy martwych. Jest bezcielesność rzeczy martwych. I to nie tak, że Mondar się przejęzyczył, bo on nawet w swoim filmie wyświetlił napis Bezczelność rzeczy martwych. Jeżeli wydaje wam się, że to były zwykłe tam jakieś małe pomyłki, przejęzyczenia, to teraz przechodzimy do największej bzdury z jego filmu. jedenasta minuta i dwadzieścia pięć sekund.
całość jest niezwykle tajemnicza i jak widzicie, wszystko krąży wokół sprawa zaginięcia jednej lub dwóch kobiet. Pierwsza to oczywiście Ania, tytułowa Ania, której jest poświęcony cały kanał. Jest tutaj jeszcze druga kobieta, która jest gdzieś w tle. Jest to mianowicie Barbara Brylarska, która to zaginęła dwa tygodnie przed zaginięciem samej, samej Ani.
Pomijam już to, że Mondar znowu przekręcił nazwisko i tym razem powiedział Brylarska. Ale najgorsze jest to, że Mondar twierdzi, że Barbara Brylska zaginęła, co jest po prostu nieprawdą. Przecież Barbara Brylska to aktorka, która żyje i ma się chyba całkiem nieźle, bo według Wikipedii jeszcze w dwa tysiące dziewiątym nawet grała w filmie. Mondar najwyraźniej pomylił Barbarę Brylską z jej córką Barbarą Kosmal, która zresztą również nie zaginęła, a zginęła w wypadku samochodowym, ale to nie ma absolutnie żadnego związku z fabułą magicznego świata Ani.
Nie mam pojęcia, dlaczego Mondar połączył fikcyjne zaginięcie Ani z prawdziwym wypadkiem samochodowym, chociaż według niego to również było zaginięcie. No i ostatnia rzecz, dwunasta minuta i czterdzieści siedem sekund. Tutaj Mondara już zupełnie poniosła fantazja.
Ja mam w zasadzie tylko jedną teorię, która prawdopodobnie jest prawdziwa. Otóż cały kanał Magiczny Świat Ani jest tak naprawdę wiadomością od mordercy. Mordercy, który przed laty dopuścił się mordu na trzech kobietach.
Nie wiem, czy Mondar powiedział to celowo, żeby zrobić sensację wśród swojej młodszej widowni, ale biorąc pod uwagę, ile błędów znajduje się w jego filmie, nie zdziwiłbym się, gdyby on rzeczywiście tak uważał. Żeby być uczciwym, filmowi Mondara na pewno nie można zarzucić słabego montażu, no i to nie tak, że cały film jest zły. Opowiada on, czym jest magiczny świat Ani, do jakich rzeczy doprowadzają rozwiązania zagadek, choć nie tłumaczy on, w jaki sposób rozwiązać zagadki. No ale potem dowiadujemy się, że ścieżkę dźwiękową stworzył alfabet Morsa w magicznym świecie Ani, słyszymy o bezczelności rzeczy martwych, potem dowiadujemy się, że Barbara Brylska zaginęła, no i na końcu, że za kanałem Ani stoi morderca. Przez to nie można traktować tego materiału jako rzetelnego źródła informacji. Zapraszam do moich poprzednich filmów, w których tłumaczę rozwiązania zagadek magicznego świata Ani, a póki co nie pozostaje nam nic innego jak czekać, aż Ania wypuści nowy odcinek. To tyle na dzisiaj, na razie.